Pokaż swój niepowtarzalny styl. Miej styl super modny, super modny. Masz styl super modny, super modny. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Jak widzicie po tytule, rozpoczęłam serię Radzka kosmetycznie. To jest, słuchajcie, moja odpowiedź na Wasze prośby, dlatego że dostaję masę komentarzy i pytań, również w wiadomościach prywatnych, jakich ja kosmetyków do pielęgnacji i do makijażu używam na co dzień. A ponieważ, słuchajcie, no kurczę, tych pytań jest bardzo dużo, ja Was przepraszam, że ja na wiele nie odpowiadam, bo ja się nie wyrabiam z odpowiedziami, to postanowiłam rozpocząć właśnie taką serię, która się będzie ukazywała bardzo rzadko, filmy będą się rzadko ukazywać. Teraz dzisiaj wrzucam równocześnie dwa długie filmy, Radzka kosmetycznie pielęgnacja i Radzka kosmetycznie makijaż, dlatego że dzisiaj opowiem Wam o wszystkich kosmetyku, o wszystkich kosmetykach, które ja używam w tej chwili do pielęgnacji i do makijażu. Natomiast później, trzy miesiące później, cztery miesiące później, może dwa miesiące później, będę robiła takie update'y, czyli będę mm, robi, nagrywała filmy, aktualizacje, co nowego u mnie się pojawiło, co nowego używam. Dlatego że ja no, do kosmetyków nie podchodzę tak jak do mody, czyli ja nie wydam ostatniej, ostatnich pieniędzy na maskarę, albo na cień, albo na jakieś kosmetyki do pielęgnacji, tak jak na przykład wydałabym na buty, bo jeżeli chodzi o modę, no to ja jestem, wiecie, totalnie po prostu mega, mega zakupowo i też taką modową osobą. Natomiast jeżeli chodzi o kosmetyki, to ja kupuję i używam tyle kosmetyków, ile naprawdę potrzebuję. I ja, jeżeli kupię dany kosmetyk, to go używam do końca, czyli zużywam go przez kilka miesięcy, zarówno z pielęgnacją, jak i z kosmetykami. I dziewczyny, nagram Wam teraz y, film o kosmetykach, które ja teraz używam. Natomiast pamiętajcie, że ja nie jestem żadnym specjalistą kosmetycznym, ani wizażowym. Jestem wizażystką, ale o tym opowiem później, w tej drugiej części, którą również teraz wgrywam właśnie równocześnie w części makijażowej. Natomiast ja nie jestem specjalistą kosmetycznym i ja, to jest moja odpowiedź dla Was, ta seria, bo wiem, że jest na to zapotrzebowanie, dlatego że wiem, że chcę, wie, chcecie wiedzieć, czego ja używam. Natomiast nie traktujcie tutaj tych kosmetyków na zasadzie, że ja je polecam, czy że ja jakoś wielce je zachwalam. Nie, po prostu to jest to, co ja używam. Tutaj leżą te kosmetyki, dlatego się tutaj patrzę. Jeżeli chcecie posłuchać czegoś fajnego o kosmetykach, to słuchajcie, wejdźcie sobie na kanał Nisiak z Nowego Jorku. Ona jest specjalistką kosmetyczną. E, Odwiedźcie kanał, kanał Niesi, kanał Ciasteczka, e, kanał Roglam Princess, kanał Brunetki e, i jeszcze innych dziewczyn, które tak naprawdę tych kosmetyków kupują dużo, są takie, wiecie, kosmetycznymi krejzolami, e, dużo lubią kosmetyki, dużo ich testują, dużo ich kupują i u nich zawsze możecie się dowiedzieć czegoś pod względem właśnie kosmetycznym, jak, jak i pod względem tego, jak te kosmetyki się sprawują. One też znają różne nowości kosmetyczne. No ja tak jak mówię, no jak coś mi wpadnie, to, to używam, jakby jak coś kupuję, to używam. Natomiast no nie zmieniam tych kosmetyków z prędkością światła, także tak jak mówię, dzisiaj są dwa główne filmy, natomiast raz na jakiś czas będę robiła mm, aktualizację. Natomiast od dzisiaj na żadne pytania a propos moich kosmetyków, tego czego używam do pielęgnacji, do makijażu nie odpowiadam. Będę Was zawsze odsyłać do tych dwóch filmów, e, dlatego że możecie być pewne, że od teraz do następnego filmu Radzka Kosmetycznie ja będę używała wszystkiego tego samego, bo tak jak mówię, ja nie zmieniam kosmetyków.
bardzo często. Natomiast mam tutaj taki mój niezbędnik, to jest jakieś trzydzieści produktów do, do pielęgnacji, bo to jest część o pielęgnacji. No i zaczynam. Ja, słuchajcie, tak jak mówię, nie kupuję bardzo często kosmetyków. Ostatnie takie, takie duże zakupy to poczyniłam tak naprawdę w sierpniu, czyli zobaczcie, ile miesięcy temu, w Pradze, w Lushu, dlatego że ja uwielbiam Lusha. Bardzo żałuję, że, że tego sklepu nie ma w Polsce. Natomiast mam nadzieję, że już niedługo będzie, bo miał być od października, no ale teraz nie wiadomo, kiedy będzie. I ja dużo kosmetyków do pielęgnacji kupiłam właśnie wtedy, które używam cały czas. I również powiem Wam, że zasubskrybowałam sobie od początku Glossy Boxa. I dla mnie, dla takiej osoby, która, tak jak mówię, no nie biega po drogeriach, ja nie wchodzę do Sephory na godzinę, ani do Douglasa, nie smaruję się, nie wącham. No po prostu jak trafię na dobry kosmetyk, który mi służy, to potrafię go używać przez bardzo wiele lat i nie zmieniam. Nie jestem taka bardzo kosmetycznie ciekawa kosmetycznego świata. To dla mnie taka idea Glossy Boxa jest bardzo fajna, bo ja co miesiąc jestem zmuszona do tego, żeby tych parę kosmetyków przetestować. Czasami jestem bardziej zadowolona z nich, czasami mniej, no ale jednak są już kosmetyki, które ja sobie również w pełnej objętości po tym Glossy Boxie kupiłam i tak jak mówię, wiem, że są zwolenniczki, przeciwniczki, ponieważ tutaj pojawi się dużo kosmetyków z Glossy Boxa, to od razu musiałam Wam powiedzieć, że go subskrybuję, żeby nie było zdziwienia. No i mówię, dla mnie, dla takiej trochę kosmetycznej ignorantki, można powiedzieć, to tak naprawdę ten Glossy Box jest fajny, bo tak jak mówię, zmusza mnie do testowania, czego bym sama z siebie nie testowała, bo do drogerii, do Sephory to ja wchodzę, kiedy albo muszę, albo kiedy idę z jakimiś przyjaciółkami, wizażystkami i one mnie tam gdzieś zaciągną, chodź, zobacz, zobacz, co tam jest. Ale już przechodzę do części głównej. Zacznę od tego, co używam pod prysznic. Tu, tutaj są moje trzy ulubione produkty właśnie z Lusha, właśnie kupione w Pradze w sierpniu i używam ich od sierpnia. To jest żel pod prysznic It's Raining Men, to jest taki słodki zapach, bardzo fajny, już go, jak widzicie, dużo zużyłam i cały czas go, cały czas go używam, bardzo go lubię. To jest również coś, co ja kocham w Lushu i jak jestem w Lushu, za każdym razem to kupuję i to jest Turkish Delight, to jest taki smoothie, to jest taka pianka pod prysznic, to jest też, już pokazuję, już po prostu dno prawie sięgnęłam. No ale ja używam tej pianki, tej pianki pod prysznic bardzo intensywnie, to jest taki pianka myjąca o zapachu róż, tutaj wchodzi ileś tam tysięcy zmienio-, zmielonych róż, ja po prostu to, ten kosmetyk do mycia się właśnie pod prysznic uwielbiam, także mam żel i mam właśnie ten Turkish Delight, który już mi się kończy i właśnie mm, tak myślę sobie, muszę gdzieś w takim razie wyjechać za granicę, żeby właśnie w końcu Lusha odwiedzić. I mam kolejny produkt, który też używam, to jest odżywka Ro,s Argan Body Conditioner i to jest bardzo fajne, bardzo fajny, bardzo fajna sprawa, dlatego że jak zaraz zobaczycie, ja mam bardzo mało y, do ciała balsamów, dlatego że ja strasznie nie lubię się balsamować, dlatego że y, ja zawsze się czuję potem taka tłusta i nie mogę założyć ani żadnego topu na to, ani żadnej bluzy, ani żadnego, wiecie, kocyka, nic, bo, ani piżamki, bo mi się wydaje, że ja się po prostu do siebie sama przyklejam i ja strasznie takiego przyklejania się do skóry nabalsamowanej nie lubię. A Lush wypuścił taką odżywkę, to jest Ro,s Argan, jeszcze raz, Body Conditioner.
On pachnie różami. I to jest taka lekka forma emulsji i ją się smaruje podczas prysznica, smaruje się nią ciało i, pod, i, i na przykład myję sobie wtedy głowę, czeka się kilka chwil, aż ona wsiąknie, delikatnie się ją spłukuje, ale ona pozostawia ciało takie bardzo miękkie jak po balsamie. To jest taki balsam, który się używa pod prysznicem, czyli spłukuję to, wychodzę, wycieram skórę i mam ją nawilżoną, natomiast nie muszę już się dodatkowo nawilżać. I to jest po prostu, to jest świetna sprawa. To jest taki balsam, tak jak mówię, pod prysznic i skóra jest po tym bardzo nawilżona, natomiast nie jest tłusta, nic mi się nie klei, nie kleje się do siebie i to jest naprawdę świetna alternatywa dla osób, które mają problemy z balsamami, które po prostu takich balsamów nie lubią. Kolejną właśnie balsamem, no bo potem pod prysznicem tak się balsamuje, to jest produkt um, kosmetyk z Glossy Boxa, Pink, o zapachu Pink Chiffon, taka próbka balsam do ciała, właściwie miniaturka z, z Bath and Body Works. To on teraz niedawno się otworzył w Złotych Tarasach w Polsce, nie było wcześniej tych kosmetyków i on bardzo słodko pachnie, to jest Pink Chiffon zapach i taki super, taka guma balonowa, ja bardzo takie słodkie zapachy, ale takie nie słodkie kokosowe, mleczne, tylko bardziej słodkie typu guma zapacho, e, balonowa, balonowa lubię. I fajny jest ten, on był w Glossy Boxie, tak jak mówię, i fajny, fajny jest ten kosmetyk, dlatego że on się bardzo, bardzo intensywnie pachnie i bardzo szybko się wchłania. Także jak nim się posmaruję, to po prostu dwie minutki i ja się nie kleję, skóra jest nawilżona, super pachnie, dla mnie zapach jest bardzo ważny. Ja jestem takim trochę fetyszystą zapachowym i dla mnie e, dobry kosmetyk musi pachnieć. Ja nie lubię kosmetyków, nawet jeżeli one są dobre, jeżeli są bezzapachowe, ja po prostu bardzo lubię czuć zapach i mm, ten kosmetyk ma świetny zapach i tak jak mówię, szybko się wchłania, także jeżeli już muszę używać balsamu, to używam tego. I jeszcze mam jeden balsam do ciała, który używam od zeszłej zimy, czyli już prawie rok, od lutego do, dokładnie. To jest Tołpa Eco Spa, masło krem, e, taki, to jest zapach imbirowy, to jest też zapach, który mi bardzo, bardzo odpowiada. Natomiast to jest taka seria, e, to jest seria po prostu Eco Spa, otulające masło krem z imbirem, seria odprężenie, taka fioletowa. I on naprawdę świetnie pachnie, to jest zapach po prostu, który ja uwielbiam, no cudowny jest, natomiast on jest strasznie tłusty. Ja nie mogę cała się nim nabalsamować, bo ja przez po prostu mam wrażenie całą noc, pięć godzin, cały dzień się kleję. I pomimo tego, że ten zapach mi strasznie odpowiada, naprawdę no bardzo mi się podoba. Dlatego jeszcze tego kosmetyku nikomu nie oddałam, tylko go trzymam, aż y, on jest, y, był chyba rok ważny, także jeszcze kilka miesięcy, cztery miesiące mam i na pewno zanim data ważności nie upłynie, to ja będę ten kosmetyk trzymać, bo ja sobie smaruję nim y, takie części ciała, które są bardzo suche, czyli łokcie, kolana, gdzieś tam jeżeli bardzo mi się skóra przesuszy, to w, tych, w tym miejscu tym balsamem właśnie te części ciała smaruję. No i niestety nie mogę go używać na całe ciało, bo po prostu dostaję szału, jak się do siebie kleję, ale ze względu na ten zapach i, na, i ze względu na to, że naprawdę ten zapach bardzo, bardzo mi odpowiada, to takie suche części ciała nim smaruję i jeszcze dopóty, dopóki ten kosmetyk y, będzie ważny, będę go y, używała. Dalej mamy peelingi, dlatego że peelingi pod prysznicem również używam. I to są dwa peelingi z Również one były w Glossy Boxie, dlatego że na takie peelingi, na ogół powiem szczerze, no żal mi kasy po prostu na peeling do ciała i peeling do, do twarzy. A tutaj Glossy Box oferuje często w fajnej pojemności te, te kosmetyki. I w tej chwili używam peelingu Yoskine, szafirowy peeling przeciwzmarszczkowy, cera normalna i mieszana z Dax Cosmetics. To jest peeling, który no, mi odpowiada. Słyszałam o nim takie opinie, że on jest strasznie mocno zmielony i tak naprawdę jak papier ścierny, tak strasznie mocno, mocno trze o skórę. I jest to prawda, natomiast mi to odpowiada, dla mnie ten, ten peeling jest ok i myślę, że ponieważ to jest bardzo duża pojemność, czterdzieści mililitrów, to ja go jeszcze dobre dwa, trzy, cztery miesiące będę używać. Także na ten czas już peeling mam z głowy. I peeling do ciała. W tej chwili mam dwa peelingi. Jeden to jest również miniaturka z Glossy Boxa, to jest Pat and Rub, stymulujący peeling do ciała, tutaj z takiej serii zielonej, dosyć duża miniaturka, bardzo fajny peeling, który nie tylko peelinguje, ale również nawilża, jakby trochę oleju, ole, olejuje tą skórę, nie, nie wiem, jakie on ma tutaj takie właściwości właśnie, że ta skóra jest taka fajna po tym peelingu nawilżona, natomiast mi ten efekt się podoba i ja najprawdopodobniej kupię pełne opakowanie właśnie po tym, po tym, po tym, po tej próbce, no ale zanim jeszcze ją zużyję, to też jeszcze trochę czasu, myślę, że miesiąc, dwa minie. Także peeling i jeszcze peeling do ciała z Lusha, również przywiozłam go sobie z Pragi. Tutaj Wam pokażę, to są te słynne peelingi w formie takich kulek, połowa kulki. Ja w tej chwili swój mam pod prysznicem, który jest trochę roztopiony, więc nie będę go pokazywać, natomiast kupiłam sobie wtedy dwie takie, dwie takie kulki, a właściwie takie piersi, cycki, trochę mi cycki przypominają, przypomina kształt tego peelingu. Mam nadzieję, że nikt tutaj się wielce nie oburzy, no ale, no ale tak to wygląda, no. W każdym razie tutaj jeszcze mam jeden peeling, jeden w tej chwili używam. Ja te peelingi cukrowe z Lusha również uwielbiam i również mam w tym momencie zapas, zapas peelingów na jakiś czas. Teraz przejdźmy do włosów, dlatego że do włosów również używam szereg kosmetyków. W tej chwili myję włosy szamponem i i używam odżywki bez, bez, bez spłukiwania marki Sens.us. To są kosmetyki dostępne w salonach fryzjerskich tylko i wyłącznie. Także ja jak byłam ostatnio u fryzjera, to się właśnie skusiłam na te dwa kosmetyki. To jest szampon taki codzienny, Daily Energy Shampoo, shampoo, czyli taki szampon e, dzienna energia. No dodaje moich moim włosów energii, nie przeciąża ich, nie przetłuszcza. Mam fajne włosy, zresztą same widzicie, jak te moje włosy wyglądają, także, także tutaj mi się wyślizguje z rąk. E, szampon, e, no jakiegoś szału nie ma, nie wiem, no rewelacji jakiejś nie zauważyłam, natomiast nic złego nie robi, sprawia, że te moje włosy są dosyć długo świeże, także, także, także no używam go i będę go jeszcze używać przez, myślę, przez długi czas. E, później to jest odżywka, dlatego że ja mam bardzo dużą tendencję, moje włosy mają do plątania się. I ja tak naprawdę bez odżywki, e, najlepiej takiej odżywki bez spłukiwania, moich włosów w ogóle nie rozczeszę. Dlatego ja używam teraz właśnie tej odżywki bez spłukiwania Sens.us. Kupiłam ją sobie do kompletu po prostu do szamponu i e, nie obciąża ona włosów, super mi się rozczesują. Myślę, że ta odżywka jest, e, jest świetna i, i, i no co tu dużo mówić, naprawdę no, no jest dobra, pasuje mi po prostu. E, Wcześniej używałam, jeszcze mam taką resztkę, jeszcze jej nie zużyłam, natomiast jak gdzieś wyjeżdżam i chcę mieć, nie chcę mieć ciężkiego bagażu, to ją zabieram. To jest odżywka, odżywka z Garniera Fructis, to jest też Podwójna pielęgnacja, ekspresowa odżywka, włosy suche, przesuszone, zniszczone. To jest też odżywka, którą się psika, spryskuje się włosy przed rozczesywaniem. Ona ułatwia rozczesywanie, świetnie rozczesuje i nie obciąża włosów i jest bez spłukiwania. Także też mówię, ja ją jak gdzieś wyjeżdżam, to jeszcze ją zabieram, żeby nie taszczyć tamtej i, i również do końca ją będę używać. I jest, jest e, również e, dobra. E, teraz tak. Używam potem do układania moich włosów, żeby o takim, takim mieć naturalny nieład, bardzo często się o to pytacie. Toni and Guy to jest tak, to jest um, texturing spray, czyli spray do włosów, który nadaje, nadaje um, takich niedbałych loków, efekt niedbałych loków, ja taki efekt bardzo lubię. I to jest um, z solą morską. I powiem Wam, że to jest tutaj duży, duży kosmetyk, już taki pełnowymiarowy, natomiast próbka jego była właśnie takim, taka miniaturka była w Glossy Boxie i on mi się wtedy tak spodobał, e, tak spodobał mi się, że sobie kupiłam już cały i go używam i myślę, że będę go używać jeszcze długo, dlatego że moje włosy, nie zauważyłam jakiegoś super układania się tych włosów, natomiast moje włosy potem świetnie pachną tą solą morską i one pachną potem cały dzień i mi się to bardzo podoba i właśnie dlatego tych, tego kosmetyku jeszcze sobie na takie półmokre włosy e, używam. I jeszcze to jest teraz kosmetyk, taki mój hit, widzę, jeszcze jest cena po prostu przyklejona, natomiast to jest lakier do włosów Nivea, ja tego lakieru używam dobre osiem lat. I ja nie spotkałam lepszego lakieru do włosów na mojej drodze życiowej. Ja go używam jeszcze od czasów, kiedy w ogóle kosmetyki do pielęgnacji włosów em, nie były dostępne, ani żadna kolorówka, nic takiego nie było dostępne w Polsce, bo ja go kup- kupiłam w Niemczech pierwszy raz, jak mieszkałam i od tego czasu właśnie tego, e, tej czwórki, czyli Extra Strong, e, Diamond Gloss, czyli takiego niby nadającego błysku. Ja żadnego błysku nie widzę, natomiast on świetnie naprawdę te włosy moje utrwala i świetnie pachnie, także to jest mój taki hit, którego używam bardzo długo, bo tak jak mówię, jak już się do jakiegoś kosmetyku przyzwyczaję, to po prostu używam go bardzo długo i ja lepszego lakieru na swojej drodze nie spotkałam. Pewnie będę go używać kolejne dziesięć lat. Teraz przejdźmy do kosmetyków do twarzy. Od razu Wam powiem, że ja mam genetycznie bardzo ładną cerę i tak naprawdę to ja zawsze miałam ładną cerę i czego ja bym nie robiła, jakich kosmetyków bym nie używała, to ja tą cerę mam ładną, dlatego jakoś tak no... Nie mówię, nie jestem takim, takim freakiem, ja nie czytam etykiet, nie wiem, nie, nie czytam, czy to ma parabeny, kosmetyk, czy nie, ja po prostu go używam, jeżeli mi się dobrze sprawdza, jeżeli ładnie pachnie i jeżeli fajnie mi tą buzię nawilża, a buzię mam tak czy siak cały czas cerę bardzo ładną, także ja tutaj żadnym takim ekspertem, wiecie, na jakieś takie skazy naprawdę nie jestem. I w tej chwili używam do czyszczenia mojej buzi, używam płynu micelarnego z Vichy, no jest spoko, fajny ten płyn jest, mogę Wam polecić, ładnie pachnie, fajnie oczyszcza, no po prostu... No, jest ok, tak? W tej chwili go używam. Jeżeli chodzi o krem dzienny, to używam z Hydraphase Intense, lekki krem, z tej, jest ta, taka seria lekka, nawilżająca z La Roche Posay i powiem Wam, że ja ogólnie uwielbiam do twarzy kosmetyki La Roche i tak naprawdę wcześniej zawsze, albo bardzo często, może nie zawsze, ale bardzo często używam, używałam również płynu micelarnego z La Roche'a i też kremu pod oczy z La Roche'a, ale jakoś tak skusiłam się na to Vichy i myślę, że ja do tego La Roche'a płynu micelarnego wrócę po tym Vichy, dlatego że jednak jestem do niego przyzwyczajona i ja, tak jak mówię, bardzo lubię te kosmetyki.
Natomiast w tej chwili właśnie to jest, to jest bardzo fajny kosmetyk. Ten krem jest drogi, bo on kosztuje gdzieś około czterech, pięciu, pięć, pięciu dych, czyli czterdzieści, pięćdziesiąt złotych. Natomiast on super nawilża. To jest krem, który ma bardzo lekką konsystencję, ale on bardzo świetnie nawilża, nie pozostawia tłustego filmu. Ta skóra jest nawilżona, ale nie jest tłusta, nie kleimy się nigdzie, natomiast skóra jest nawilżona i to jest bardzo fajny efekt i to mi się bardzo podoba i myślę, że ja ten krem będę używać jeszcze bardzo, bardzo długo. Zresztą ja używam tego kremu, tych właśnie serii z La Roche'a do, do ciała, do, do, do buzi yy, od wielu lat i ja bardzo te kremy, te kremy lubię. W tej chwili pod oczy na dzień, yy, na dzień używam kremu Sensi, Sequence, Sequence. Nawet tak naprawdę nie przeczytałam do końca jego nazwy. To jest krem Sequence, on był w Glossy Boxie w pełnej, w pełnej gramaturze. Wcześniej używałam również kremu na co dzień z La Roche Posay nawilżającego, natomiast mi się skończył i już następny w kolejce czekał właśnie krem z Glossy Boxa. Stosuję go pod oczy na co dzień, no jest ok. Ja też, tak jak mówię, nie mam żadnego problemu z cerą, z jakimiś opuchniętymi oczami czy z zaciemnieniami. Dla mnie ten krem jak najbardziej jest ok. Teraz na noc używam jeszcze cięższego kremu, dlatego że na dzień używam, tak jak mówię, tego La Roche'a nawilżającego, natomiast na noc używam kremu z Clareny Sensi Regen Creme, krem dla skóry wrażliwej, regenerujący na noc. On jest bardziej tłusty, jego już na skórze czuję, natomiast czuję też, że on nawilża i czuję, że on tą moją skórę regeneruje i to jest fajne. To jest taka miniaturka, dostałam ją gdzieś przy okazji tak naprawdę jakiejś imprezy, tak głupio trochę, no ale dostałam ją w jakimś gift bagu, była po prostu w jakiejś, w jakiejś takiej, wiecie, torebeczce z prezentami i od tego czasu ja sobie spróbowałam tak, no bo jeżeli mam już jakieś próbki, tak jak mówię, no to ja staram się ich, uży-, ich użyć, używam wszystkiego, co mam i, i zaczęłam używać tego kremu i tak naprawdę do tej pory, od czasu, kiedy ten krem dostałam, to, to go używam. No jest świetny i myślę, że mm, kupię go, kupię go sobie w pełnej gramaturze. Także, także na noc go używam. I na noc jeszcze używam próbki kremu, takiej miniaturki, która była w Glossy Boxie, to jest Clinique All About Eyes krem. To jest słynny krem, bardzo wiele dziewczyn go zachwala. Ja, ponieważ używam go tylko raz dziennie, bo używam go tylko na noc pod oczy, bo on jest taki troszkę ma cięższą konsystencję niż te takie kremy na dzień pod oczy, to jeszcze mi go bardzo dużo zostało, także że ja myślę, że ja mam jeszcze z miesiąc, może nawet dwa miesiące używania tego kremu. Natomiast e, przeszkadza mi w nim to, że nie ma zapachu, bo tak jak mówię, ja lubię jednak kremy i kosmetyki, które, które mają zapach, no ale go używam, był w Glossy Boxie, fajnie się sprawdza. I jeszcze Wam pokażę, co ostatnio używam, nawet się śmiałam, na fejsie pisałam, że nakładam sobie błoto na twarz, bo, no bo tak jest. Ostatnio w Glossy Boxie, w Glossy Boxie był organik, to jest glinka, o Jezus, nie wiem jak to się wymawia, glin, marokańska glinka jakaś gasoul, nie wiem, to jest w każdym razie glinka, takie błotko, które się stosuje do oczyszczania twarzy, do mycia twarzy, można też sobie zrobić tego maseczkę. Ja sobie używam tego wieczorem do mycia twarzy, już nie używam tego, tego płynu micelarnego, micelarnym płynem przemywam sobie twarz rano, natomiast wieczorem nakładam sobie tego, trochę tego błota na rękę, dolewam wody i mieszam sobie, z tego się robi takie fajne błotko, więc nakładam sobie na twarz Spłukuję wodą i zauważyłam, że mam potem fajną, taką gładką, gładką cerę, lubię ten efekt i myślę, że, tego, że to błoto będę używać, to błoto, tą glinkę będę używać dopóty, dopóki mi się nie skończy, jak to wiem, może sobie, może sobie później również jeszcze jej dokupię. Jeżeli chodzi o takie raz na jakiś czas maseczki do twarzy, to lubię maseczki nawilżające i naj, najbardziej um, lubię maseczki takie bez spłukiwania. Są to maseczki z Perfecty, to, są te, to jest też Dax Cosmetics, maseczka z aloesem, głęboko nawilżająca. Ja sobie tak raz na tydzień taką maseczkę na twarz stosuję. Zawsze mam ich kilka w kosmetyczce, jak gdzieś wyjeżdżam, też sobie je pakuję i te maseczki po prostu się u mnie bardzo dobrze sprawdzają. A do ust z kolei lubię różnego rodzaju wazeliny nawilżające i ostatnio w Glossy Boxie jakiś czas temu też był taki balsam organiczny o zapachu mięty. Mm, I właśnie jak zobaczcie, już tutaj sięgnęłam dna, bo ja go codziennie używam, nawet w tej chwili mam go, mam go na ustach, także ten właśnie balsam używam, a jeżeli nie, to jakieś tam inne wazelinki, natomiast w tej chwili właśnie używam tego balsamu. I jeszcze jeżeli chodzi o ręce, to, to yy, moim ulubionym, jedynym kosmetykiem, który uwielbiam i polecam zawsze do rąk, to jest ten krem z L'Occitane. To jest krem z masłem shea, to jest już moje któreś opakowanie i tak naprawdę to jest też kosmetyk, który używam dobre trzy lata, od kiedy pierwszy raz na niego trafiłam, albo, albo nawet dłużej. Zawsze go kupuję od nowa, ja wiem, że on jest drogi, bo za taką, właściwie to nie pamiętam, ile on kosztuje, on chyba około dwudziestu złotych kosztuje za taką małą pojemność, natomiast on jest bardzo wydajny, to jest jedyny krem, który tak naprawdę nawilża moje ręce, ja czuję, że on nawilża, natomiast ich nie, nie obciąża i te ręce bardzo szybko wysychają. E, nie są takie tłuste, nie zostawiamy tłustych śladów, natomiast są nawilżone i ja, tak jak mówię, to jest też jeden z tych kosmetyków, który mam tutaj, który używam bardzo, bardzo długo. I jeszcze ja jestem fanką wszelkiego rodzaju zapachów, tak jak mówiłam, bardzo lubię, kiedy kosmetyki pachną, ja zawsze mam też dużo perfum u siebie i często perfumy kupuję i bardzo je lubię. I teraz takie jeszcze moje ulubione perfumy to jest Dior Addict, ta woda toaletowa, to są perfumy, nad którymi ja płaczę i jak tylko gdzieś je widzę, to od razu kupuję, dlatego że to są perfumy już praktycznie rzecz biorąc nie do dostania, tylko w takich mniejszych drogeriach można je kupić, bo one od dobrego roku, dwóch już są w ogóle nieprodukowane. Są produkowane Diory Addicty, ale to jest ta wersja cięższa, albo jakieś tam Shine, ale to już nie jest ta taka jasna wersja właśnie niestety woda toaletowa stara i ja ją używam na specjalne okazje i jak tylko gdzieś widzę, to ją kupuję. W tej chwili mam jeszcze ostatnio moje ulubione, nawet w ulubieńcach je pokazywałam, Elie Saab La Perfume, to jest też piękny zapach, który również używam. Używam również Calvin Klein Eternity Summer, ta wersja taka letnia. Mam jeszcze w swojej kosmetyczce um, perfumy Gucci Flora, to jest taka miniaturka na wkłady. Ja lubię takie gadżety, sobie wkłady wymieniam i tak naprawdę mam, wiecie, dużą pojemność, bo mam we wkładach pięćdziesiąt mililitrów, ale po prostu je wymieniam. One są fajne do torebki, jak się idzie na imprezę, gdzieś tam je sobie właśnie Wrzucam, duże miejsca nie zajmują, mogę się szybko psiknąć. I tak samo na wkłady takie wymienialne mam również e, Chloe e, Love zapach, który też mi bardzo odpowiada, który też jak właśnie idę gdzieś na imprezę, to sobie wrzucam do torebki i jest. Także to by było na tyle. Tak jak mówię, zapraszam Was na drugą część, na część makijażową i tak jak e, aktualizacja tych kosmetyków na pewno pojawi się u mnie za kilka miesięcy, jeżeli już któryś z tych kosmetyków zamienię na jakiś inny. Także do zobaczenia w moich następnych filmach i zapraszam na część drugą, Radzka kosmetycznie makijaż.